Dziękujemy za gorąco, za pomoc w zabezpieczeniu bezbłędnej. Jest już J2, więc pan Paweł Skorek, komisarz z Polski. No i jest internetowa telewizja, dzięki której możemy nas żywo oglądać. Brawo Marek, brawo za tą pomoc i za tą organizację. I już jest finish i proszę o gorące brawa dla tych najlepszych. Zobaczymy, kto tu będzie najlepszy. CDC Stanisław Aniołkowski, a więc ten, który tu był najaktywniejszy chyba na dzisiejszym etapie. Niesamowity chłopak Stanisław Aniołkowski. Proszę, jak się koledzy cieszą w pomarańczowych koszulkach, to drużynowy klasyfikację już mają w kieszeni, a ich zawodnik jeszcze na koniec wygrał etap tu na ulicach, na ulicy Ikara, długości cały etap 109,5 km. Według mnie oczywiście ISJ1 i pan komisarz UCI Aniołkowski. Co? Ale przyjechał? Bo nie widziałem.